Cześć, cześć, dzień dobry. Słuchajcie, zaczęłam w jakiejś takiej ciemności dziś, że sobie tu podejdę pod lampy. Nie wiem, czy słyszycie, co się tutaj dzieje. Jakiś taki ptasi, e, ptasi, słuchajcie, jazgot. No dobra, cześć, dzień dobry. Słuchajcie, ja się nazywam Joanna Flis i dzisiaj dla Was prowadzę Power Walk z Centrum Województwa, jak zwykle, Zachodniopomorskiego. Jest godzina szósta piętnaście. Temperatura jest na plusie i ptaki szaleją. Ostatnio też Wam o tym opowiadałam. I, i myślę, że to jest super czas, żeby, żeby słuchajcie, zacząć dzień i żeby troszkę obudzić się na świeżym powietrzu. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że od paru dobrych dni już mi się udaje na świeżym powietrzu prawie codziennie medytować. Nie robić tego w domu, tylko robić to właśnie na świeżym powietrzu, łącząc jednocześnie właśnie praktykę medytacyjną z potrzebą budzenia się na świeżym powietrzu, ale trasę, widzę, wybrałam dla nas tutaj bardzo, bardzo ciemną. No nie mogę doczekać się momentu, kiedy będę dla Was prowadziła power walki, słuchajcie, z lasu, no ale to jeszcze moment, bo jak widzicie, właśnie pod las podchodzę i no i nijak tu nic byście nie widzieli. No dobra, a dzisiaj przychodzę do Was po to, żeby Wam trochę opowiedzieć o tym, czym jest dojrzałość w zasadzie i dlaczego za tą dojrzałość się w swoich książkach wzięłam i co w tym takiego fascynującego. I słuchajcie, zapomniałam założyć słuchawek. Już to robię, bo przecież mam je przy sobie po to, żebyście mnie lepiej słyszeli. Widzicie? Mam nadzieję, że teraz się załączy. Bardzo, bardzo Was, słuchajcie, przepraszam, że wy mnie kiepsko słyszeliście, ale teraz mam nadzieję, że wszystko jest okej. <laughs> Nastała jasność. Słuchajcie, nastała jasność włącz-, yy, po tym, jak włączyłam słuchawki. No dobra, to dzisiaj ja do Was przychodzę, żeby Wam trochę opowiedzieć właśnie o dojrzałym dorosłym i o tym, dlaczego warto w sobie dojrzałą dorosłą część obudzić, dlaczego miałaby ta dojrzała dorosła część nam posłużyć i dlaczego jest taka ważna dla naszego dobrostanu, szczególnie wtedy, kiedy mamy do podjęcia zadania dorosłości. Słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda las, do którego z chęcią Was będę zapraszać, ale jak widzicie, no dziś niekoniecznie mogę z Wami do niego wejść, bo musiałabym mieć przynajmniej czołówkę, a muszę Wam powiedzieć, że ostatnio dostałam taką informację, że u mnie w lesie krąży teraz stado wilków, więc jak po ciemku wolałabym nie wędrować. No dobra, Dojrzała dorosła część wzięła się we mnie z takiego dość ważnego moim zdaniem pytania, na które otworzyłam się jakiś czas temu, czyli czym ta dojrzałość w zasadzie jest i co proponuje nam druga połowa życia, zwana dojrzałą dorosłością. No i okazuje się, że dorosłość nie jest koniecznie tym samym, co dojrzałość i można być dorosłym, który dojrzały nie jest. I można być mniej dorosłym już z cechami pewnej naszej dojrzałości. W zasadzie kultura, w której my żyjemy, ona bardzo wyraźnie nam podpowiada, że niczego tutaj już dla nas nie ma po tej drugiej stronie. To znaczy mamy jakieś takie głębokie przekonanie o tym, że tu się pojawia kryzys, słuchajcie, wieku średniego, a potem jakieś takie ostatnie podrygi wzdychającej ostrygi i potem już nic ciekawego nas nie czeka, no bo żyjemy w świecie społeczności, w kodach kulturowych, które starszyzny nie cenią, tak? Osoby starsze borykają się z takimi właśnie nastawieniami społecznymi oscylującymi wokół nie przeszkadzaj, nie masz nic do powiedzenia, jesteś boomerem, twoja wiedza jest zaktualizowana, twoje sposoby działania i postępowania w świecie, który się nieustannie zmienia, już nie są sensowne. No i w zasadzie tracisz młodość, tą, naj-, tą najważniejszą walutę, którą być może w tej chwili się posługujemy i próbujemy na różne sposoby tę młodość, słuchajcie, zatrzymać. Ona się po prostu zatrzymać nie da, bo to jest etap przejściowy moim zdaniem ku czemuś dużo, dużo pełniejszemu. No ale o tym za chwilę. I więc z tego, z tych rozważań i z moich własnych zbliżających się nieuchronnie czterdziestych urodzin przyszło mi takie pytanie właśnie, no i co dalej? Co w związku z tym, co dalej? Nie ma takiej jakiej możliwości, żeby tutaj nie odbył się jakiś kryzys rozwojowy, który miałby coś do zaoferowania. W zasadzie nasz rozwój jako człowieka jest dość mocno um, zaprogramowany, tak to nazwijmy, i podlega pewnym stałym, stałym przemianom. To się nazywają kryzysy, tak się nazywają kryzysy rozwojowe. I one tak wędrują sobie z nami od dzieciństwa. Erikson już to opisał. W zasadzie zaobserwował, że u dzieci te kryzysy rozwojowe, one się odbywają co chwilę, tak? Czyli co chwilę dziecko staje przed jakimś ważnym zadaniem, na przykład czy mieć coś tylko dla siebie, czy dzielić się z innymi. Albo czy być twórczym, czy popaść w stagnację. I można powiedzieć, albo taką, takie niskie poczucie własnej wartości. Potem młodzi dorośli stawiają sobie pytania, jak być z kimś w związku, jednocześnie będąc sobą, albo jak połączyć te różne role zawodowe z rolami rodzinnymi. No tutaj tych kryzysów jest dużo. Erikson opisał kilka kryzysów takich psychospołecznych, których, którym my podlegamy i których rozwiązywanie przybliża nas do osiągnięcia pełni swojej dojrzałości. Oczywiście jest tak, że kiedy nie uda nam się rozwiązać kryzysu, na przykład nie nauczymy się być jednocześnie sobą i być z innymi, przynależeć do grupy, to wtedy pojawiają się różne takie konsekwencje niezdrowe dla nas. Na przykład popadamy w nadmierną zależność od innych, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, że Erikson w zasadzie tworzył tą swoją całą konceptualizację w takim momencie, kiedy medycyna nie była jeszcze aż tak bardzo rozwinięta i on się skoncentrował, to był też taki okres głębokiej, głębokiego zainteresowania psychologią głębi, po oczywiście dziadku Freudzie, więc no, mocno, mocno zainteresował się dzieciństwem i tak w zasadzie porozpisywał dla nas te kryzysy rozwojowe do, do czterdziestki mniej więcej. Potem uznał, że być może około czterdziestki przechodzimy w taką fazę, kiedy musimy się zmierzyć z tym, co po sobie zostawimy, a potem ostatni kryzys, czyli albo się pogodzimy z, ze śmiertelnością i nadamy sens życiu, które e, odbyliśmy, albo popadniemy w rozpacz, czyli albo zintegrujemy te różne rzeczy, które nam się przytrafiły, albo popadniemy w rozpacz. No i tak mniej więcej Erikson sobie to wyobrażał. Ja sobie dzisiaj dla współczesnego człowieka wyobrażam to trochę inaczej. To znaczy bardzo zgadzam się z nim, że oczywiście te kryzysy rozwojowe, które opisał, są podstawą naszego rozwoju, ale nie do końca zgadzam się z tym, że w okresie między czterdziestym rokiem życia a śmiercią, śmiercią mamy tylko dwa zadania do wykonania, które nas rozwijają. Być może dla pokolenia, które żyło krócej, to miałoby sens, tak? Natomiast dla, dla nas, my żyjemy dużo dłużej, to szczególnego sensu nie ma i przed nami takie ważne, ważne zadanie, odkryć te zadania dorosłości, dojrzałości, po to właśnie, żeby ten czas, który mamy w bonusie, wykorzystać do tego, aby wciąż się rozwijać. Erikson też uważał zresztą bardzo podobnie do mnie, że my możemy się rozwijać do końca naszych dni, do końca życia, bo ostatnie zadanie rozwojowe, jakie stawia przed nami życie, to jest właśnie, to jest właśnie śmierć, to jest właśnie pogodzenie się z tą swoją przemijalnością, nadanie sensu temu, co nam się przytrafiło, czyli to nazywamy po prostu życiem. I właśnie między innymi dlatego zaczęłam zadawać sobie pytania o to, jakie zasoby niesie ze sobą dorosłość, a nie tylko ograniczenia i czego my nie widzimy. No i wyszłam od takiego również mojego doświadczenia, ale też doświadczenia moich pacjentów, że, że dorosłość lubi nas rozczarować, nie? Że ona lubi nas skonfrontować, że my sobie w dzieciństwie żyjemy w takim przekonaniu, że wszystko przed nami, że to coś, co zostało nam podarowane, to coś zwane życiem, że to będzie fantastyczna przygoda. Że, będzie, że wierzymy też świętego Mikołaja. <laughs> Różne rzeczy, które pozwalają nam być pozytywnie nastawionym do rzeczywistości, która nas otacza i zachować nadzieję, tak? Jakąś też właśnie twórczość, motywację do tego, żeby pójść do przodu. No potem okazuje się, że zaczynamy odzierać się z różnych, z różnych złudzeń i okazuje się najpierw, że tego świętego Mikołaja nie ma, no a potem cała lawina zdarzeń, które nas rozczarowują, tak? Czyli e, okazuje się, że no, miłość wcale nie jest taka doskonała i trwała i wyjątkowa, że w tych, tych przyjaźniach też różnie bywa, e, że człowiek jest istotą zawodzącą, że czasami e, krzywdę robią nam ludzie, którzy nas kochają najbardziej na świecie, że nie zawsze możemy zrealizować cały swój potencjał, że trochę też jest tak, że mamy wpływ, ale niekoniecznie ostateczny na to, jak to nasze życie się potoczy. Wiele rzeczy jest kwestią przypadku i przychodzi nam tylko z tym jakoś się godzić, jakoś z tym dealować, jakoś układać sobie to w głowie i w sercu, że no jest różnie, nie? Że, że scenariusz, który nam przychodzi rozegrać w naszym życiu, jest trochę poza naszą kontrolą momentami, a trochę naszą odpowiedzialnością. No, takie różne ważne spotkania nam się przytrafiają, słuchajcie, z ważnymi doświadczeniami, które sprawiają, że my przestajemy tak hura optymistycznie patrzeć na świat. I to jest ten moment, kiedy ta dorosłość nas rozczarowuje. Nagle się okazuje, że bardzo chcieliśmy być dorośli, a tu klops, to wcale nie jest takie super doświadczenie. No i dojrzałość jest czymś, co przychodzi moim zdaniem wraz z integracją tego, tego doświadczenia, tak? Czyli ona się pojawia wtedy, kiedy my, słuchajcie, decydujemy się jakoś na to nasze doświadczenie rozczarowania rozwojowo zareagować. To znaczy decydujemy się, o ile w ogóle to jest jakaś decyzja, ale wierzę w to, że to jest decyzja, że można ją podjąć, <laughs> jeżeli to się wam nie przytrafiło jeszcze, że decydujemy się po pierwsze te, te, te wnioski um, rozczarowujące przyjąć, przestać z nimi walczyć i szukać idealnego świata i obrażać się na to, jaki ten świat jest i też na siebie, jak jesteśmy, i na wszystkich ludzi. I, i prze-, przerywamy ten cykl tych niezgód wewnętrznych. E, I to jest ważne, żeby go przerwać, bo jak go nie przerywamy, no to utykamy, słuchajcie, w jakimś bardzo ciemnym miejscu, najczęściej w jakiejś rozpaczy, rozczarowaniu. I to się właśnie nazywa potem taką, tak, taką starością, tak? Ale nie taką w pozytywnym tego słowa znaczeniu, tylko taką e, gnuśnością, <laughs> tak to nazwijmy, a bym powiedziała, że taką też sztywnością e, w której kryje się bardzo dużo złości i rozpaczy i zgryźliwością. E, czyli tymi wszystkimi rzeczami, które nam się nie, niekoniecznie nie fajnie kojarzą z tą drugą połową e, życia. Część osób tak właśnie spędza tę drugą połowę życia, właśnie w takim jakimś lekkim, lekkiej niezgodzie i obrażeniu na to, jaki, jaki ten świat się okazał być, być może nawet w jakimś wielkim poczuciu krzywdy albo złości na samego siebie, że tego swojego życia nie rozegrałem tak, jak chciałbym rozegrać, w zgodzie z tym, jak miało przecież być, tak? Wszystkim nam miało się przecież powieść na wszystkich aspektach, wystarczy, że będziemy bardzo tego chcieli. No, okazuje się, że to jest klops, że to są bajki dla dorosłych, znaczy dla dzieci, opowiadane przez dorosłych, którzy już wiedzą, że nie jest tak fajnie, ale, no, ale jakoś muszą tym swoim dzieciom budować wizję budzącą nadzieję. Ale słuchajcie, kiedy już się przestaje walczyć z tym, jak jest, i kiedy po- pozwolisz sobie, znajdziesz w sobie taką odwagę do tego, żeby przyjąć świat takim, jakim jest, trochę jak w miłości, nie? Że zakochujesz się i jesteś zachwycony, zachwycona, a potem się orientujesz, że po drugiej stronie jest po prostu zwykły człowiek. <laughs> Jak jesteś w stanie go przyjąć, to, to zaczyna się głęboka miłość, a nie tylko faza zakochania. No i, i tu bardzo podobnie jest z życiem, tak? Przyjmujesz to życie takim, jakim jest, no i szukasz sposobu na to, aby to swoje rozczarowanie dorosłością zamienić na aktywne działanie, dojrzałe, aktywne działanie w tej rzeczywistości, w tych, przy wszystkich tych obszarach, w których masz na wpływ na tą swoją dorosłość, czyli dorosłość zaczyna się tam, gdzie życie nas rozczarowuje, ale dojrzałość tam, gdzie zaczynamy sobie z tym po prostu radzić, przy czym zaczynamy sobie z tym radzić wcale nie oznacza, że życie już nas nie będzie rozczarowywać, ale oznacza, że potrafimy nie tracić nadziei, nie tracić poczucia sensu, potrafimy nie tracić motywacji wewnętrznej do życia. Potrafimy z tego życia czerpać, mimo że ono nie jest, słuchajcie, doskonałe. I nagle się okazuje, że ten niedoskonały świat doskonale nas potrafi rozwijać. I to jest taki początek jakby mojej podróży ku dojrza-, ku dojrzałości, bo potem za-, zaczęłam zadawać sobie oczywiście różne pytania na temat tego, no to dokąd nas to prowadzi, to co się w wyniku tego doświadczenia, integracji, zderzenia z rzeczywistością i przyjęcia jej taką, jaką ona jest, i nauki pływania w tej wodzie zwanej życiem, co się w nas pojawia, kim jest taki dojrzały dorosły. Bo słyszymy często o, słuchajcie, wewnętrznych dzieciach, a o dojrzałych dorosłych dużo, dużo mniej, bo żyjemy w takim świecie, który jednak te nasze wewnętrzne dzieci bardzo, bardzo mocno karmi. My chcemy z tymi wewnętrznymi, słuchajcie, dziećmi korespondować. Bardzo przywiązujemy się do naszych dziecięcych właśnie schematów, natychmiastowości, niecierpliwości, jakiejś takiej impulsywności. Ja bym powiedziała, że to, wiecie, nie są nawet schematy dziecka, tylko to są po prostu niedojrzałe schematy, które dzieciom służą, one takie mają być, one mają inne zadania rozwojowe, one potrzebują tych cech, a dorosłym w obliczu zadań dorosłości już niekoniecznie służą. To nie są te zadania, to nie są te rozwiązania, nawet nie zadania, tylko to nie są te rozwiązania na te zadania. I tu przychodzi z pomocą ten dojrzały dorosły, na którego możemy spojrzeć właśnie jak na kogoś, kto ma supermoc, bo, bo rozwiązał te różne zadania po drodze życiowe, bo, bo, bo przeżył to głębokie rozczarowanie, bo już wie, jakie jest życie i nawet już potrafi w zgodzie z tym życiem jakoś się poukładać i przechodzi do fazy kształtowania swojego świata i siebie tak już, jak chciałby kształtować na takich zasadach, które są możliwe do wprowadzenia w życie. I ten dojrzały dorosły to jest ta część nas, którą my budzimy, którą my karmimy, którą my wzmacniamy właśnie po to, żeby po pierwsze poradzić sobie z zadaniami dorosłości, takimi jak bycie rodzicem, pracownikiem, bycie kimś odpowiedzialnym, wprowadzanie różnych celów we własne, słuchajcie, życie. Różne zadania przed nami stawia dorosłość. To jest jakby jedna rzecz. A druga rzecz, że ten dojrzały dorosły może przejąć kontrolę, w zasadzie zaopiekować się, ale też jakoś powściągnąć te różne nasze wewnętrzne dzieci, czyli te osoby w nas, które są tupią nóżką, bo im się tam <laughs> coś nie podoba, które się obrażają, które prowadzą nas do pretensji, krzywdy, <clears throat> które prowadzą nas w różne tarapaty, bo chcą tu, teraz i natychmiast, które są egocentryczne, bo, bo egoizm jest okej, ale egocentryzm już fatalnie. <laughs> I po to jest nam ten, słuchajcie, dojrzały dorosły. Ja go opisałam w książce Madame Monday po dorosłemu, która ukazała się w tym roku w październiku. I spróbowałam stworzyć taki konstrukt, takie podwaliny tego, kim możemy się stać, jeżeli weźmiemy się za własne dojrzewanie i pozwolimy mu wybrzmieć i nas rozwinąć. I okazuje się, że ten dojrzały, słuchajcie, dorosły, no on jest do uchwycenia jednak. Nie jest to taka tkanka bardzo, bardzo nieuchwytna. Jest to coś, co możemy złapać i składa się z takich pięciu filarów, pięciu elementów dojrzałości, na które w pierwszej kolejności warto byłoby zwrócić uwagę. I to jest na pewno Dojrzałość emocjonalna, czyli zdolność do zarządzania swoimi emocjami. To jest na pewno dojrzałość poznawcza, czyli zdolność do krytycznego myślenia, ale też posługiwania się wiedzą, którą się posiada, oddzielania ziarna od plewu, posiadania oparcia w sobie własnej opinii w różnych sprawach. To jest też mądrość, która zaraz idzie za tą dojrzałością poznawczą, czyli zdolność do wykorzystywania wiedzy, którą posiadamy w zgodzie z pewnymi wartościami, bo popatrzcie, ja mogę być, mieć wielką dojrzałość poznawczą i mogę mieć ogromną wiedzę na temat świata, ale kiedy zacznę jej używać w sposób, który jest niezgodny z wartościami, na przykład jako psycholog, psycholożka przeciwko ludziom, no to wtedy nijak to się ma z moją mądrością, <laughs> więc e, mądrość jest tym, co my robimy ze swoim doświadczeniem, ze swoją wiedzą, jak my to nasze doświadczenie i tę naszą wiedzę, słuchajcie, e, wykorzystujemy dla dobra nie tylko własnego, ale wszystkich, ogółu, w zgodzie z różnymi wartościami, również tymi uniwersalnymi przede wszystkim. To jest mądrość. To jest umiejętność wybrania własnego zachowania adekwatnie do sytuacji. Bo wiecie, że świat nie jest czarno-białym miejscem. Między innymi ta mądrość pozwala nam to dostrzec, że bywa różnie w różnych sytuacjach, że przychodzi nam się różnie zachować. No i czwarta rzecz to jest dojrzałość społeczna, czyli to, co pozwala nam być z innymi ludźmi, to, co pozwala nam, mimo tych naszych różnic indywidualnych, które w nas są, a teraz odbierzecie ze mną paczkę, <laughs> mimo tych różnych różnic, które między nami są, pozwala nam budować satysfakcjonujące relacje z innymi ludźmi i współpracować z tymi innymi ludźmi i kierować się, słuchajcie, współczuciem wobec innych ludzi, również wobec sobą, siebie, bo my też innymi ludźmi jesteśmy. Słuchajcie, tylko wpisuję dwa, trzy, cztery, osiem, dwa, dziewięć. Jak nie odbiorę paczki teraz, to odjedzie. Więc przepraszam Was, ale musiałam to, to zrobić. I ta dojrzałość społeczna to jest też umiejętność wyjścia ku innym i przyznania, że nasz rozwój, o którym często w dzieciństwie i młodości, w okresie młodej dorosłości my myślimy, że jest pochodną naszego własnego działania w relacji z samym sobą, nagle się orientujemy, że inni ludzie biorą w nim ogromny udział i że nie tylko pytanie, kim jestem, jest ważne, choć ważne dla nastolatka i młodego dorosłego, ale być może pytanie o to, kim oni są, inni, ci inni, którzy mnie otaczają, jest równie ważne, a może nawet ważniejsze. No i ostatni, wow, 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 co tu się dzieje? I ostatni element to jest dojrzał, to jest elastyczność psychologiczna, czyli taka zdolność do tego, żeby w różnych okolicznościach zachować się właśnie różnie, nie łamiąc się, czyli ugiąć się tak, żeby się nie złamać. Pewien rodzaj elastycznego podejścia również do samego siebie, do własnych opinii, poglądów, celów, wartości. To jest umiejętność, słuchajcie, nie tylko kontynuowania działania mimo warunków nieprzyjaznych, ale też zarzucania tego działania, rezygnacji, umiejętność rezygnowania. Ważna rzecz, ostatnio się zastanawiam nad tym, czy trzeba za wszelką cenę. Myślę, że nie trzeba. I ta umiejętność zmieniania zdania, nie upierania się przy swoim, ale też elastyczność jest wtedy, kiedy, słuchajcie, potrafimy właśnie być trochę jak woda i znaleźć zawsze dla siebie jakiś sposób na to, żeby nawet z największego impasu wyjść, a czasem wymaga to zmiany kształtu w kierunku, do, w kierunku płynięcia. No, czasem to wymaga właśnie, słuchajcie, odparowania nawet, czyli zmienienia stanu skupienia, ale też pewnej elastyczności do swoich fantazji o tym, jak chcę żyć, jak chciałabym żyć, co jest ważne. No, elastyczność jest mega ważnym elementem odporności psychicznej, nadawania sensu różnym paskudnym rzeczom, które nam się przytrafiają, wyciągania wniosków, uczenia się na doświadczeniu. Bez tego nie ma dojrzałości. Popatrzcie, tych pięć elementów tworzy taką bardzo, bardzo dobrą bazę do tego, żeby właśnie, o, jeszcze już jest głośno, bardzo, bardzo dobrą bazę do tego, żeby właśnie już, słuchajcie, z tej swojej dojrzałości troszkę korzystać i żeby mm, móc dalej się rozwijać. Bo kiedy sobie wrócimy do tego pytania, które zadałam, jak radzić sobie z tym rozczarowaniem, jak radzić sobie z życiem, kiedy już wiemy, że ono no, nie będzie tak, jak sobie to wymyśliliśmy. Kiedy zadamy sobie takie pytanie ponownie i pomyślimy sobie, okej, jako dziecko ja nie miałem tych narzędzi, nie miałam tych narzędzi, zostawała mi, zostawało mi magiczne życzeniowe myślenie, zostawały mi pewne iluzje, musiałem korzystać z tych niedoskonałych jednak mechanizmów dziecka do tego, żeby radzić sobie z okrutnością świata albo z jego zmiennością, nieprzewidywalnością, chaosem, który w nim panuje, cierpieniem, na które nas rzeczywistość naraża, ale też szczęściem, które czasem nas za- zalewa. Jako dziecko nie miałem tych narzędzi, więc radziłem sobie dzięki zbliżaniu się do obiektu ważnego, rodzica, dzięki magicznemu myśleniu, dzięki właśnie idealizacji, opowiadaniu sobie różnych bajek, baśni, żeby wzbudzić nadzieję. A teraz jestem dorosły, dorosła i nagle się okazuje, że ja już nie potrzebuję tych, tych narzędzi, nie potrzebuję na przykład buntu do tego, aby być asertywnym, bo mogę być asertywna bez złości, choć czasem bunt jest też pożądany. I to jest właśnie dojrzałość. Ona pozwala nam spojrzeć jeszcze raz na ten świat, który nas otacza i go odczytać przy użyciu tych pewnych supermocy, które my posiadamy.
tych pewnych umiejętności i nagle się okazuje, że większość ludzi, którym udaje się dotknąć dojrzałości, świetnie zaczyna zarządzać swoim życiem i odkrywa, że w tej drugiej połowie życia w końcu na przykład, to jest mega takie częste doświadczenie, mogą być sobą albo żyć po swojemu, albo w końcu wcale nie muszą się aż tak bardzo przejmować opiniami innych, albo w końcu mogą wprowadzić w życie różne rzeczy, o których myślą od bardzo, bardzo dawna, albo w końcu są dla siebie bardziej wyrozumiali, akceptujący, życzliwi, współczujący. Te rzeczy, te odkrycia po czterdziestce, ta wolność osobista, ta umiejętność wybierania tego, co dla mnie dobre, wyrażenia swojego zdania, ta umiejętność nieobrażania się, nieprzywiązywania do wszystkiego, ta umiejętność niepopadania w panikę wtedy, kiedy doświadczamy jakiegoś odrzucenia społecznego i kiedy zorientujemy się, że nie wszyscy muszą nas lubić, ona się nie bierze z powietrza. Ona się nie bierze też z wieku. Ona się bierze właśnie z tych pięciu kompetencji, które my zdobywamy dzięki drodze, którą przeszliśmy, dzięki doświadczeniom, które w nas zapracowały. I też to jest ważne, żeby wybrzmiało jeszcze na koniec, że tej dojrzałości nie warto przyspieszać, bo ona musi zgromadzić pewne doświadczenia do tego, aby, aby się pojawić. Więc dojrzałości życzę Wam i sobie coraz większej, bo oczywiście jest to proces i każdy z nas jest gdzieś na jakiejś tam drodze i tak w tych pięciu aspektach też potrafimy być w różnych miejscach. W niektórych aspektach będziemy bardziej dojrzali, w innych mniej i to jest też piękne, bo to jest proces, bo dojrzałość to nie jest stan, który się ma raz na zawsze, tylko to jest droga, to jest proces, to jest wybór, to jest świadome nadawanie kierunku swoim zachowaniom. No i to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Tak sobie Wam poopowiadałam o tym, jakie wspaniałe rzeczy czekają nas wtedy, kiedy dobijamy do portu zwanego połową naszego życia. Trzymajcie się, bardzo, bardzo Wam życzę udanego dzisiejszego dnia i wychodźcie na spacery. Jutro Was oczywiście zapraszam na Power Walka o godzinie szóstej piętnaście. Spacerujcie z nami. Trzymajcie się.